Beata czeka na syna, który do tej pory nie wrócił do domu. Jej córka i zięć, którzy byli u niej na kolacji, postanowili zaczekać na powrót Mateusza.
Marta, <clears throat> ty wiesz, że ja o 5:00 muszę wstać?
Idźcie już, ja sama poczekam.
No, proszę, proszę. Jaki komitet powitalny.
Ty jesteś pijany!
No i?
Mateusz, tak nie może być!
Dobra, mamo. Czego trzeba położyć spać? Że ledwo kontaktuję. Dawaj, młody.
Nie dotykaj mnie nigdy więcej. I najlepiej to sam idź spać. Ale nie tu, tylko do siebie.
Mateusz, zamknij się!
Mało lat! Mało lat!
Radek, przestań! To jest tylko pijany dzieciak!
Dzieciak. Ten dzieciak powinien być mi wdzięczny! Czy dzięki mnie może iść na studia, tak?
Zobaczysz, on rano się obudzi i na pewno będzie cię przepraszał.
Nie musi. Wystarczy, że się ogarnie. No przecież widzę, że mama się o niego martwi. Dobra, Marta, wychodzimy.
A może zostanę tutaj na noc?
Po co?
W razie gdyby z Matim coś się działo w nocy albo coś?
Idź, córcia, z mężem. Ja sobie poradzę.
Niedobrze mi jest.
On będzie zaraz wymiotował.
Dobra, zostań. Ja spadam. Jeszcze kilka godzin muszę wstać do pracy. Na razie.
Zaprowadźmy go do łazienki. Musiałyśmy położyć go w salonie, bo do jego pokoju nie dałybyśmy rady go zaciągnąć. Naprawdę, nie rozumiem, co się dzieje z tym chłopakiem. Nie dość, że się upił, to jeszcze krzyczał na Radka. A on nigdy mu nic złego nie zrobił. W gospodarstwie go odciąża, żeby ten mógł skupić się na nauce. Naprawdę, wstyd mi za Mateusza.